Janek Sosnowski, nie obrazisz się, jak mówię, że największa niespodzianka dzisiejszego dnia?
Nie obrażę się, no czemu? I zastępuję Igora Jakubowskiego, mojego kolegę, którego niestety nie ma z powodu kontuzji, no i dobrze reprezentowałem jego wagę, czyli wagę do 91 kg.
No właśnie, bo tak gdzieś w kuluarach wszyscy byli zgodni, że jesteś dobrym pięściarzem, ale jednak jest to twój niejako debiut międzynarodowy, no i rywal też doświadczony, więc spodziewaliśmy się, że jednak minimalnie możesz ten pojedynek przegrać, tymczasem wygrałeś i to jest duża niespodzianka i chyba się bardzo cieszę z tego powodu.
No ja też się bardzo cieszę, wygrana walka. No nie przyjechałem tutaj zebrać jakiś laur, tylko pojechałem tutaj zdobyć cenne doświadczenia i nie jestem doświadczonym zawodnikiem, dopiero zaczynam swoją przygodę z boksem i uważam, że jest to ogromna pomoc dla mnie, żeby po prostu być coraz lepszym zawodnikiem.
Właśnie też chyba ważne zwycięstwo z innego powodu, bo gdzieś tam boksujesz w wadze ciężkiej i tutaj jakby po Mistrzostwach Polski były te opinie, że zdobyłeś tytuł, bo nie było Igora, nie było Tomka Bohdanowicza, a gdyby oni byli, byłoby inaczej. No jakby teraz chyba jest okazja potwierdzić w dalszym też ciągu, że się niektórzy mylą.
Nie wiem, czy się mylą, czy mają rację. Nie było Igora, nie było Tomka. No, jeśli by byli, jeśli bym z nimi boksował i bym wygrał, to wtedy można było powiedzieć, że jestem od nich lepszy. No ale nie było ich i cały czas czekamy na taką walkę.
Rozumiem, że podobnie jak wszyscy koledzy tutaj, którzy dzisiaj boksują, również się wybierasz na obóz do Cetniewa.
Tak, jasne, bardzo chętnie. Jest to w planach.
A czy jesteś przewidziany na to, żeby zaboksować na turnieju Sztama?
Słucham jeszcze raz?
Jesteś przewidziany na to, żeby boksować na turnieju Sztama, czy jednak ktoś inny będzie?
No myślę, że zaboksuję. No, jeśli Igor wyleczy kontuzję, to będzie on wystawiony jako pierwszy skład, ale przewidziane jest, że również wystąpię jako drugi zawodnik. No, zobaczymy, jak to będzie. Okaże się wszystko w przyszłości.
To dziękuję Ci bardzo i gratuluję zwycięstwa.
Dziękuję bardzo serdecznie.